Muszę na chwilę wyjść, coś załatwić. Zaraz wrócę.
Słyszysz mnie? Witaj, Robercie. Kim jesteś? Spójrz w lusterko nad sobą. Chcę cię zobaczyć. Ty masz coraz mniej czasu na znalezienie Xa. Nie twoim zadaniem jest pytać, lecz działać.
Co za wąt? Wypuść mnie!
Nie da się rozwiązać twojego problemu ot tak.
W tym samochodzie coś jest. Wyczuwam.